Hello. Nigdy nie piję piwa, ale kiedy piję piwo, to kurwa żłopię. Nazywam się Richard Castle, a to jest mój pierwszy. My name is Bond. James Bond. Cześć wszystkim, z tej strony Randall, witajcie na moim nowym kanale, subskrybujcie, oglądajcie, lajkujcie, klikajcie, róbcie co trzeba, wiecie co robić. A ja dla was stworzę ciekawe kino, takie, żebyście mogli oglądać właśnie fajne kino, filmy, akcja, symulacja, pertraktacja, hemoglobina. Co ja kurwa pierdolę. Cześć wszystkim, z tej strony Randall, mam zamknięte oczy. Cześć wszystkim, z tej strony ten gość, który był w taksówce u Martina, ten gość, który był we wszystkich filmach u Martina, ale jest znany z wszystkich kanałów Martina, a nie z swoich. Cześć wszystkim, z tej strony Randall, tym razem mam czapkę. Siema, zapomniałem klapsa. Hejka, hejka, z tej strony Randall, witam na moim nowym kanale. Zapraszam do oglądania, subskrybowania i będzie fajnie. Na pewno <laughs> będzie fajnie, gwarantuję wam to, ponieważ jeżeli... Cześć wszystkim, z tej strony Randall. Witam w moim nowym kanale. Bla, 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 bla. Nie wiem, po co nagrywam. Martin mi kazał, żeby wrzucić na jakiś making of do taksówkarza. Właśnie to ja byłem tym taksówkarzem. Uff. Ponoć się komuś podobało, tam ze trzy osoby widział like, więc Martin mówi: Randall, zrób nowy kanał, będziesz super gwiazdą YouTube'a i kurwa w ogóle, ja pierdolę. I w ogóle, i więc kazał mi nagrać jakiś film, więc nagrał. Nie wiem w ogóle co mam powiedzieć, zaraz do niego zadzwonię.
Cannot be reached at this time. Please try again later. Nieosiągalny. Prosimy spróbować ponownie.
Gdzie on kurwa wyjechał? Na kurwa Marsa? Pozdrawiam wszystkie trzy osoby, które subskrybowały. Żegnam was. To jest mój pierwszy i ostatni filmik. Do zobaczenia.